Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jestem z Mateuszem. Przywitaj się.
Siemaneczko.
Dzisiaj gramy w kemping. O, chodźmy. Za Danielem.
I na początku zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem.
Na obu naszych kanałach.
Tak, oczywiście w opisie będzie nazwa, Instagram i kanał na YouTube.
Mhm. Mhm, mhm. Okej, to nie możemy tu iść.
Gdzie jest Daniel? A tam jest Daniel.
Gdzie? Tu, okej.
Tutaj.
To chodźmy. O nie. A nie mów, nie mów co to będzie, okej? Nie mów co to będzie.
Mhm.
O, fajna szyba. Ej, ale fajnie to zrobione.
No fajne bardzo. Ty, ładna bardzo. Takie odbicie.
No teraz będzie coś mówił, co nie? Jak, jak chcesz, to możesz mówić, co, co on mówi. Po polsku.
Nie. <laughs>
Chodź. Siemanko. Stoję obok ciebie. O! O, leżę tu!
Jezu!
O. Przepraszasz nas. Przepraszasz nas. No ładnie. Po co nas przepraszasz? Jak? To ty zrobiłeś? Gdzie my mamy teraz iść? A my jesteśmy w lesie, halo. Ja idę do toalety.
On tutaj za chwilę mm, pójdzie. Tak mi się wydaje, gdzieś nas zaprowadzi.
Ciekawe gdzie. Ej, tu jest jakaś dziura.
I Szela, wymyśl coś, co mają widzowie napisać w komentarzu.
O właśnie, napiszcie hashtag Roblox, albo nie. Napiszcie, będzie ankieta tutaj u góry. Może już wcześniej się pojawiła, ale teraz, teraz albo wcześniej się już pojawiła ankieta. Co, co wolicie? Robloxa czy Fortnite'a? Ja wolę chyba Fortnite, ja chyba Robloxa wolę.
Mhm.
Albo, nie, nie wiem w sumie. Tak na pół na pół. Jak ty sądzisz?
Dobra, bar dobra, bardzo już jest noc.
O nie! A my stoimy! A ja chcę być tam, wiesz. Wiesz, gdzie ja chcę być.
O nie, ja jestem... O nie, nie jestem w namiotach. Ty jesteś w namiotach.
Ja, ja jestem w namiotach. Ja jestem najgorzej. Ja, ja do was idę, ja do was idę od razu.
A ja nie. Możesz iść?
No mogę iść, ja idę.
A ja widzę, ja widzę wasze ognisko.
Kurde, nie, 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 mo nie, nie można na razie.
No ja nie mogę do was iść.
Kurde, ja też nie mogę pójść. Ja wiem, gdzie iść.
Daniel już poszedł, dobra, my idziemy spać.
Do nas nie idzie.
Nie wiem, ja kampię w domku.
Przyszedł!
A co, a co wy macie tam robić, jak jesteście?
Goni nas! Sturm! On nas goni z pistoletem!
X D.
<laughs> On kara... Przyszedł taki, że taki, taki normalny człowiek przyszedł z karabinem. Ło, uciekłem. Teraz, teraz ja to...
Nie. O, jestem!
Patrz teraz, patrz na to okno, patrz na to okno.
Nie zasłaniaj. Albo pokaż widzom.
Okej, teraz... O właśnie, widzą, pokażę, pokażę. Nie zasłaniajcie, ludzie.
Daj tam pierwszą kamerę.
No właśnie dałem. Pan, pana to.
O lol! On tu zabija! Wziąłem to.
Wow!
D.
To jest druga część, jak coś. Widzowie. Tutaj jest gorzej na początku, bo możecie, może was zastrzelić.
Mhm.
Ja, ja w ogóle jak uciekaliśmy, to ja mówiłem.
A ja przez okno widziałam, jak on...
Zamknęliśmy na szczęście drzwi.
A przez okno? Ja przez to okno widziałam, jak on dźga tą dziewczynę, co była.
Wiem. O, mówisz. Jak coś, jak coś to, to jest Lipek, to jest jakby Mateusz.
No ja mówię. Tak, to się kręcę teraz.
No. Lipek trzy cztery siedem to jest Mateusz. Jakby coś nie widział.
I w ogóle e, napiszcie też w komentarzu, e, kto ma ładny, ładniejszego skina, pewnie Szela.
No właśnie. To jest mój, to jest mój skin.
Ale ja sobie ostatnio zmieniłem na, na brzydszego, no ale napiszcie w komentarzu, kto ma ładniejszego.
Ja mam chyba, ja, ja mam chyba ładniejszego.
Nie wiem, niech, niech widzowie zdecydują.
I według mnie ja.
A ja sobie zmieniłem skina.
Podoba ci się?
Ten mój?
Aha.
No, wiecie co, tak zmieniłem, bo wcześniej tu miałem taką maskę, taką galaktyczny strój.
O. O, on, ej, nie, czekaj.
A teraz to, co mam? A teraz to ubranie, co mam, ono nie jest za robuxy. A tamto ogólnie to jest.
Ale to, te włosy nie są za Robuxy?
No te moje ubrania teraz, ale włosy i buzia i, i spodnie chyba są za robuxy, oprócz koszulki.
Ja, ja mam wszystko za Robuxy.
No ale ja zmieniłem ze skina.
Wiem. O, Daniel. Daniel, otwieraj. Otworzył, okej. Okay. <clears throat> Hello. Hey guys. No, hey guys. Okej.
Dobra. O nie, to jest ten parkour. Znaczy tak, on jest najlepszy. W parkourze jestem najlepszy.
Najlepszy parkour. Uuu. Ojej, ale, ale to, to...
Bez zatrzymania. Patrzcie, już wszystkich wyprzedziłem.
No chyba nie mnie.
Aha!
Aha!
Zginąłem!
Pierwszy! O nie, to drzewo mega zasłaniało moją kamerę.
Dobra, o, łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko.
Nie! Padłem!
Mam pierwszy.
Ja dostałam H P niestety, tak samo jak ty, gałganie.
Mam ciastko.
Ile, i pokaż, ile masz H P, pokaż, ile masz H P. O, masz tyle ile. Kanapki dostaliśmy, ale się boję tej kanapki jeść. A Daniel czemu nie przechodzi?
Przechodzę jeszcze raz. Kurde.
Nie da się, nie da się.
Podstać mnie.
Dawaj.
Nie.
Nie da się.
Kurde. Co mam robić?
Daniel jest zadowolony. O, nie.
Night. Nadchodzi noc.
No. To uciekam. Idę, idę do środka.
Widzę.
Pa.
Nie!
Nie, nie mogę, nie wejdę. O nie! Gdzie my byliśmy?
Ale my się wszyscy razem odrodzimy. Ja idę do zielonego namiotu.
Ja też. Zamykajcie to. A nie da się tu zamk- zamykać.
No pewnie, że się nie da namiotu się.
O nie!
Oh no! O nie, to jest ten deszcz, co bije. Ale czemu Daniel nie dostaje obrażeń? No, Daniel ucieka.
Daniel, run. Daniel, run. Daniel poszedł, Daniel poszedł, Daniel poszedł się przebrać za potwora.
Tak, wiem. Jestem głodny.
Ja też. Chcę powiedzieć za chwilę, że masz truciznę. Albo że jesteś zarażony. Albo nie wiem.
Nie, nie mam trucizny, bo tak to bym był szalony.
Ej, pan na niego, pan na niego, jak patrz, jaką nie, to kanapkę.
Kylo Ren! Ej, patrz, on ma krew na swoim kasku.
Nie pada.
Ale Daniel!
Ej, Daniel poszedł do niebieskiego.
Stoję na Danielu.
Ja też. Daniel na nie tak spać. A ja chcę a, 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 a w której części się, yy, w której części się strzelało?
E, szukajcie. Czekaj, cicho. E, szukajcie. Nie, nie przeczytałem, gościu.
Ty czytaj.
No już nie ma.
A ja mam dalej.
Trzeba szukać. Drewna trzeba szukać, ale się boję, nie szukam. <laughs> Ja się jem.
Ja idę. A lagi.
Lagi masz?
Tak.
To jest ta pułapka.
Już nie.
Ła!
Aha!
Fajnie.
Czekaj, uważaj, uważaj, uważaj na nią.
Ej, ale ja specjalnie w to wszedłem, bo zawsze to mnie nie biło. Nie wiem, bo zawsze robię uniki. Dobra. Mm. O, kolejna pułapka.
Ja wracam, ja wracam. Ja wracam.
Ja też.
Niech oni to znajdą.
O, mam już cztery na pięć.
No, dlatego mówię, że wracam. Siema, Daniel.
Etap... Jezus, patrz nad nią, jak się obsrałem. Jak stoi.
Oh my god.
Gdzie jest czwarta?
Piąta chyba.
No, piąta. No gościu, gdzie ty jesteś? A tu. Nie wiem, ja, ja wejdę jeszcze raz w pułapkę.
Nie!
Wejdź w nią.
Nie, nie taki głupi. O.
Wejtujemy jak w Fortnite.
O, ognisko!
O, nisko. O, teraz można pięć.
O, Kylo Ren!
<laughs>
Okej, okej.
Mm.
Z jedenaście minut to my tu nic nie zrobiliśmy, Daniel. Gdzie ty idziesz, Daniel? Daniel poszedł się przebrać.
Daniel, ja
Daniel poszedł, Daniel poszedł się przebrać.
na mordercę.
Mhm. No tak oczywiście mówimy.
Ej, a Daniel
Nie, nie, wie, nie wiem, czy to Daniel jest mordercą, co nie?
Ej, a Daniel w tej części może być mordercą?
Co nie wiem. M- może? Nie wiem, ale nie pamiętam.
Ty będziesz mógł go zabić przecież. Jak pamiętam, jak graliśmy w to i mogłeś go zastrzelić albo nie.
No. O nie, to jest lag. F P S spadły mega. No dobra, już nie. A nie, to jest ping. Ja myślałam, że F P S-y. To jest ping. Ej, ej, mega dużo pingu mam.
Co się dzieje?
Bomba!
Nie!
Run!
Ej, gościu przy tym stoi, on wybuchnie. Explosive, run for your lives.
On tam stoi, oni tam stoją!
Bucha!
O nie!
Jeszcze stoi w miejscu.
O!
O, wow! Patrz, ile mam H P.
Ej, chodź do mnie, chodź do mnie, tu nie, tu nie strzela.
Ile mam H P.
O!
Ale nie strzela, gościu.
<laughs> O nie!
Patrz, ile mam H P.
Po prostu nie przejdziesz.
Ja to przejdę.
Nie, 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 ja, ja będę strzelał znowu.
Miny.
Ej, mogę cię zabić tą kanapką? Do gardła ci ją dam.
Nie, to jest kanapka!
Co to jest?
Możesz mnie, możesz mnie udławić.
<laughs> Masz.
Kanapkę. Ale co mam robić?
Pykam ci ją.
Daniel! Zabij go. Zabij Daniela. Finish the guns. A nie, guys. Dobra, ja
We? No, okej.
Ej, chyba za chwilę chyba będzie z bronią.
No, teraz będzie bronią widzowie. Ciekawe kto będzie. Ja obstawiam, że Mateusz.
Ja chcę, ja, ja go zabiję, jak ja będę, to ja go zabiję.
No, ale właśnie, że obstawiam, że to ty będziesz. O, broń tu jest.
Tak?
No.
Faktycznie.
Ja ją biorę, ja ją biorę. Ja go zabijam.
O, there is a gun in here. Kylo Ren.
To weźmie broń, ja biorę broń.
Ja chcę wziąć, ja, go, ja chcę Daniela zabić.
Ja też chcę Daniela zabić.
Albo nie, ja nie chcę brać, bo to jest ryzykujące.
O nie, ja wiem kto będzie, ten Kylo Ren będzie.
No, wiedziałem.
What, Kylo Ren? Co robisz, kocyk? Kylo Ren, uwaga, uwaga, czy Kylo Ren zabija ludzi? Teraz się dowiemy, czy Kylo Ren nie zabija ludzi. Uwaga.
Uwaga, uwaga, to straszne.
Czy Kylo Ren...
Zabij go.
Sorry, Daniel. Uwaga, uwaga.
Dobrze, zabił go.
Zabij!
Zabił go.
Strzelił! O nie, Daniel zginął!
Wygraliśmy.
<laughs>
Ej, wygraliśmy. Ej, patrz! O lol, ale
Daniel!
wiesz, żeby oni tobie nie usunęli filmu za krew.
To nie jest krew nawet, to jest jakieś bambicho, jakaś tekstura podrobiona.
To jest ketchup.
To jest ketchup!
<laughs>
To nie jest krew.
Daniel was the murder. On był murderem?
No jasne, no Kylo Ren jest podejrzany.
Ej, on był murderem, Daniel.
No jasne. No nie skaczcie po nim. Ja to śmiałam, w sumie poskaczmy, poskaczmy.
Kaczmy.
Ja, nie no, ja, ja chciałam go zabić.
Ja też, ale ja bym go zabił.
Też bym go zabił.
Ej, wygraliśmy chyba, nie?
Nie. Nie wiem. Daniel Nob.
No nie. Kto to napisał? Ty?
Nie, nie umiem pisać, chyba nie umiem no, pisać nob.
No, chyba nie.
Daniel to.
Daniel o.
<laughs> Daniel to. Daniel to clown.
Daniel to K L A U N. Ej, tu serio pasuje clown.
No, a wchodzi noc, ktoś powiedział.
Albo debil. Albo nie wiem, albo może debil.
Wchodzi noc. Ty, ej, ale chyba Daniel nie był mordercą, nie wiem.
Daniel, Daniel to no, nie wiem, może debil? Nie, jesteśmy, ja się teraz boję, bo teraz Daniela nie ma. Daniel to ktoś, ktoś tam ha, ha, ha.
O, fajnie. Ja patrzę przez okno. Pokaż widzom, jak coś będzie.
Kurde, ale lagi. Mam mega dużo pingu. Mam trzysta, mam dwieście pingu.
Lagi? A gdzie ci to pokazuje niby?
No, ja włączyłem sobie to takie coś. O, mam już sześćdziesiąt pingu.
X D.
Ten ping cały czas mniej, mniejszy się. A już, już wzrasta, nie, jednak nie, mniejszy się. Nie, nie, no tak różnie robi.
Dobra, lol.
szesnaście minut tego filmu już zajęliśmy, tak? Ej, dawaj dwadzieścia, dwadzieścia dobijamy.
A ty będziesz montował ten film?
Aha. Kurde, co mamy tu robić? Zamknęli nas, no i co? Y o nie!
Ła, dostałem!
Chatka się rozwaliła! No i patrz, no i teraz tego nie przejdziemy.
Ej, ja zginąłem.
Teraz tego nie przejdziemy.
Zginąłem. Zginąłem.
Zbiny.
Ja jestem w lobby, zginąłem.
Kurde, to nie wiem, gdzie to, nie wiem, gdzie teraz trzeba iść. Zginę.
Ej, ja zginąłem, słyszysz?
No ja zginę. Nie wiem, gdzie mamy...
Jestem, ja zginąłem, jestem w lobby.
Nie. Jezu, ja dojdę chyba.
Nie, to...
Doszedłem!
Ile masz H P?
Jed... Nie, mało. Za czerwono mam. Ej, może... Nie wiem, czy ci będę pokazać ten ekran, ale już postaram się. Pa. Postaram ci się pokazać ekran. I widzisz? Czy tam widzisz? Pójdziemy. O nie, to jest korytarz. Nie. To nie tędy nawet, człowieku. Zawróćmy, albo tu chodźmy. To chodźcie tędy. Oni idą za mną? Idzie, idą za mną. Okej. Tędy. Tędy. Tak z tego co pamiętam. Tędy. Osin.
Bartek, <laughs> ja, ja już nie żyję.
Co?
Ja już nie żyję.
Wiem. O nie, teraz nie słychać. O dobra, teraz będzie słychać. O nie.
Też zginąłem na tych wężach. Mogę dać continue?
I...
Może... Nie no, zginąłem. Wiecie widzowie, tak się to skończyło, że jednak niestety przegraliśmy. Może następnym razem się uda. No następnym razem się uda, więc ja się z wami żegnam. Cześć, pa i na razie. Pa.
Pa.